Do loteriady. Nic dziwnego, na 70-lecie totalizatora 70 dni wygrywania. Zakochani czasu nie liczą, ale zegarek się przyda. Smartfon też. W końcu to czasy social mediów. Bony wakacyjne. Żeby nie było, że Polaka gdzieś nie było. Niezły aparat. Gotówka. Lepiej mieć niż nie mieć. I 7 aut na podróże małej turze. Dołącz do loteriady.
Bonjour. Przyszłam po zamówienie.
Bonjour, Madame Skłodowska. Oh, oui, oui.
Kiedyś płacenie za granicą mogło się skończyć przypałem. Ale my, ludzie Blika, czujemy chemię do płatności zbliżeniowych. Tak samo w Polsce i za granicą.
Spędzaj wakacje po swojemu. Pierwsza pożyczka do 4000 na winvigo.pl i oddajesz tyle, ile pożyczasz. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Z Capri Sun pyszną zabawę masz zawsze pod ręką. Zasmakuj mocy owoców z każdym łykiem Capri Sun. Capri Sun, ten smak to fun.
Kup Galaxy Z Fold 7 z dwa razy większą pamięcią w cenie mniejszej i zyskaj nawet 2,5 tysiąca złotych zwrotu. Dodatkowo 30 rat 0%, RRSO 0%. Szczegóły i regulaminy promocji w sklepach i na euro.com.pl.
Odkryj delikatną czekoladę lodów Milka. Lody Milka. Delektuj się chwilą.
Misja Owocna Promka. W Carrefourze arbuz 57% taniej, złoty 69 za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Płatność.
Czas na trening szybkich i bezpiecznych płatności w internecie. Pobierz aplikację Visa Mobile.
Pobrane.
Aktywuj kartę PKO Banku Polskiego w Visa Mobile.
Już mogę płacić?
Tak, numerem telefonu. Płać Visa Mobile na Allegro, by otrzymać 40 smartmonet.
Ej, łatwe! Ty też zrób kolejny krok, pobierz aplikację Visa Mobile i płać wygodnie numerem telefonu w internecie.
Misja Lipcowa jazda z punktami. Zgarnij nawet 10 razy więcej punktów z kuponami Payback i 20 zł w Rebonie, robiąc 6 razy zakupy za minimum 49 zł z apką Mój Carrefour i Payback. Carrefour. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Na wakacje fajnie jest mieć dobry plan. Zabrać najlepszą załogę
i niezawodną apkę Millennium.
Znaleźć idealne miejsce.
I łatwo ogarnąć w apce płatność za parking.
Jasno podzielić role.
I wspólny rachunek za łódkę.
A jeśli na horyzoncie masz też dalsze podróże,
to w apce Millennium łatwo wymienisz walutę po atrakcyjnym kursie. Wypłyń na szerokie wody z pomocną w podróży apką. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
Cały czas.